Witam się, moi drodzy, z wami na zewnątrz. Witam się przy kannach. Idę właśnie pozbierać trochę warzyw, głównie pomidorki. Zacznę od tych w gruncie, ale tak myślę, że na przywitanie kwiaty. Na miły początek. Kwitną, przekwitają, kwitną. Także myślę, że o kannach będzie osobny odcinek. Pomidorki będziemy zbierać zarówno na zewnątrz, jak i w szklarni. Coś tam pewnie ogórków jeszcze zbiorę, także idziemy. Tu po drodze piękna, czerwona kanna. Też żal ją ominąć, więc wam pokażę. Ogóreczki to u mnie prawie się kończą, jak praktycznie można powiedzieć, miałam rządek, bo mam dużo zapasów. Ale zobaczcie, ta mizeria jest. Jeszcze coś się w szklarni ciupnie, jakiś jeden przegapiony takie bydle. No i co? Zabieramy się za zbieranie pomidorków. Koktajlóweczki. O, dzieci moje lubią. One jak poleżą nawet w domu, to dojrzeją. O, na gruncie troszkę jest pomidorów. W szklarni też. Wziąłem sobie taką skrzyneczkę. Myślę, że ta skrzyneczka <laughs> będzie w pełni zapełniona. Mam nadzieję, że się to wszystko zmieści. Tu mamy jakąś zebrę, która już widać choruje. Zobaczymy, co się da z tego uratować, czy nie. Na razie hop. Tutaj mamy drugi owoc, który jeszcze jest niedojrzały. Tutaj jakiś ciemny owoc ciemnym tym. Tutaj prawie wiśnia, a tutaj taki jeden jest chyba dojrzały, drugi też jest dojrzały. O, mamy takie egzemplarze ładne. Do pudełeczka te będą zdrowe. Tutaj mamy czerwone, też do zerwania. Też już widać coś. Tutaj ewentualnie się wytnie albo dojrzeje w domu. Dwie sztuki. Czym, co z tym? Nie halo. O, widzicie? To już jest do wywalenia pół pomidora. Ojejciu.
Na gruncie właśnie pomidorki gorzej się mają jak na tym, ale już się oberwę, już krzak będzie pusty. Także jak coś takiego, to jeszcze domek dłużej poleży, to dojrzeje. Takie właśnie są niewybarwione niektóre z tych malinowych. Idziemy dalej. Zobaczymy serduszko żółte mamy. O, sobie capniemy. Ono już jest dojrzałe. Ładny egzemplarz. Żółte serce. Tutaj jeszcze nie. Idziemy dalej. Fajnie się już zaczyna kolorowo robić. Hop. Mamy tutaj pomidorki. Drugi jeszcze nie. Tutaj teraz zobaczymy, co tu się zadziało. Ten jeszcze nie gotowy, ale jak już go oberwałam, to już go oberwałam. Inny. Dobra, to mi dojrzeje w domu. Niepotrzebnie. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy. O, tutaj mamy czerwone serduszko. O, ono też się tak nie wybarwia tutaj, o. Nie wybarwia się. O. A te jeszcze zostaną na krzaku. Tutaj jakaś koktajlówka żółta. O. Hop. Jeszcze jeden. I co mamy dalej? Idziemy, bierzemy. Dobra, może ja wiecie co, pozbieram, to wam pokażę, jakie pomidory, bo będzie mi ciężko tą skrzynkę nosić. Może jeszcze na tym pokażę. O, takie niewielkie pomidorki. Ciacha, bo będziemy sobie tak chodzić. Tam jeszcze jakiś jest żółty. Opala się. O, tutaj mamy takiego delikwenta z ciemną tą skóreczką. O, tutaj widać żółty. Tam mamy coś, także pozbieram, to wam pokażę. No i przyszłam już tutaj pod szklarnię. Zaraz będziemy wchodzić do szklarni. I to są moje zbiory ogóreczka i pomidorka z gruntu, czyli na zewnątrz pod chmurką. Patrzcie, jakie te piękne. Zobaczcie, dwa pomarańczowe. Bo ten żółte serduszko, ten taki jakiś wyrósł wielki, duży pomidor. Pewnie był staśmiony ten.
Kwiat. Te też piękne. Malinowe. Który nie jest ładny. To serducho. Piękne. Pomarańcz. Te piękne. Ciemne. Ta zebra. Te malinowe. Te jakieś przecierowe. No i co? Wchodzimy do szklarni. No i jesteśmy w szklarni tej drugiej, bo tamta jest pierwsza. Zawsze narzywam. I będziemy zrywać te pomidory, które są czerwone. Jak widać, bardzo dużo pomidorów się opala. Bardzo, bardzo dużo. I mamy pierwszą, na przykład tutaj sztukę takiego. Czerwony taki w paski. Też tutaj się nie wybarwił, ale to nic. I tutaj się wybarwiają kolejne. Tam mamy, widzę, jakieś serduszko. Zaraz zobaczę, czy ono będzie dojrzałe. Jakiś owad mi tu lata. Mamy brązowe serduszko. Tutaj. Tutaj mamy kolejne takie. Te, co były na polu. Zobaczcie. Dwa. Nie wiem, czy ten dojrzały. Tamten na dole na pewno. Także dzisiaj niezłe łowy będą. Pomidorowe. Są pomidory, wiadomo, które dojrzewają wcześniej. Są pomidory, które dojrzewają później. Tutaj pewnie będzie jakiś pomarańczowy pomidor. Tu mamy serduszka. Zaraz zobaczymy, czy któreś będzie dojrzałe. Myślę, że to będzie dojrzałe. Serce, serce w paski, zobaczcie. Jakie piękne. Piękne. Już wychodzimy, żeby tutaj nic nie złamać. Postawiłam sobie tutaj na miejscówce kota. Dobra. Co my mamy dalej? Tu mamy kolejny dojrzały pomidor. Się tutaj już coś zaczął psuć. O. Ale piękny, duży pomidorek. Okazały. Mamy pomarańczowe serce. Dojrzałe. Moi drodzy. Tam pewnie coś też będzie dojrzałego. O, o, o. Zaraz sobie zobaczymy, położę sobie. Na razie. O, mamy taki egzemplarz. Nie będę latać to co minutę. Tutaj jeszcze nic. Tutaj ten jeszcze będzie dojrzewał i na górze ma. Mamy Ogórka na razie tutaj chyba nie będzie, bo ten jest mały ogórek. Jak coś będzie, to się zerwie, bo ogórki były zrywane na bieżąco. Pomału, pomału dojrzewają pomidorki. Także sobie troszeczkę po tego pozbieramy tutaj. O, ten jest fajny. Fajny. I on jest, patrzcie, plenny, taka ciemna zebra. Bardzo plenny. Także mamy trochę. Taki już można mówić większy, większy, większy zbiór pomidorków. Jeszcze pójdziemy do tej, jak to ja mówię, szklarni numer 1. I powiem Wam, że my będziemy mieli tutaj skrzynkę fajnych, kolorowych pomidorków. Jeszcze troszeczkę i trzeba będzie je przetwarzać. Papryczki już mi też dojrzewają. O, widać, tam pomarańczowa, ostra już jest do zerwania, też ją trzeba będzie zerwać i wysuszyć. Zobaczymy, czy będzie jakiś ogórek tutaj przy okazji. No ale raczej nie będzie, bo ja na bieżąco staram się zrywać. Będą tamte na mizerię. Arbuziaki ładnie się rozrosły. Także ładnie wszystko tutaj owocuje, plonuje. O, już tutaj mamy, o, dojrzała nawet. Możemy sobie ją dziubnąć. To jest słodka. To jest słodka papryka. Taka niewielka. I tutaj taka malutka, ale jeszcze na razie zrywać nie będę. Niech sobie rośnie. Czyli tutaj czerwone już ostre będą do zebrania, do suszenia. Pewnie jutro sobie zbiorę. I ta pomarańczowa papryka. Też i tutaj mamy taką mniejszą też. To sobie może ją też już od razu oberwę. Taka. Będę miała dwie papryczki do kanapeczki. Idziemy do szklarni numer 2. Numer 1. No i jesteśmy w szklarni, jak ja to mówię, numer 1, bo to jest ta szklarnia, która była wybudowana jako pierwsza. I zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Widzę też parę sztuk fajnych będzie. Tutaj widzę jest już coś do zebrania. Mam te moje pomidorki. Także patrzymy, patrzymy. To nie. Tutaj widać, zaraz sobie pozbieram. Tam widać jakiś czerwony.
Tam kolejne sztuki, coś tam jest. Także zaraz się zabieram za zbieranie, bo mi będzie jedną ręką niewygodniej. Pokażę wam, co fajnego udało się tutaj zebrać. No i mam, jak mówiłam, <laughs> obawiałam się, czy się zmieści. No na szczęście się zmieściło. Co my tu mamy? Ze szklarni numer 1. Mamy coś takiego, takie ciemne pomidorki. Zobaczcie. Mamy, to jest San Marzano. Łapy mi się pobrudziły, więc nie patrzcie na to. Tutaj też jakiś taki fajny pomidorek. Tu jakiś malinowy, ciemny. Tutaj mamy takiego dużego pomidorka. Zobaczcie. Jeden pomidor i na kanapki dla wszystkich. Też był pomarańczowy, jeden z tych nisko rosnących. Światło się odbija. Są to ogórki, także już wiem, że te są San Marzano moje. I co my tu mieliśmy? Tą zebrę to wam pokazywałam chyba. No, pokazywałam wam. Ta zebra i to serce w paski. Serca w paski oczywiście. Muszę sobie pozyskać materiał na kolejny rok. Te serca, może ich nie ma za dużo, ale one rosną bardzo ładne. Było tutaj gdzieś jeszcze brązowe serduszko z tej pierwszej szklarni. Gdzie ono mi się tu zapodziało? O, brązowe serce. Także miałam jeszcze w tamtym roku białe serce. Nie wiem, tej biała piękność to chyba w tym roku nie wysiewałam. Biały pomidor, także macie takie. Ten piękny. No piękny. Piękny, piękny. Ten się tak fajnie z tego zdublował kolor słońca. I tak fajnie wygląda na tle tych ciemniejszych pomidorów, prawda? Fajnie. Fajnie, fajnie. I te takie niewielkie pomidory. Także mamy całą skrzyneczkę pomidorka. I co? Warto się bawić w ogrodnictwo? <laughs> Ocencie sami. Ocencie sami. Można się porządnie najeść, można już parę słoiczków zrobić, można się z kimś podzielić. A to dopiero początek, czyli dopiero, jak to można powiedzieć, początek Żniw pomidorowych, moi drodzy. A pomidorki rzadko kiedy kupuję właśnie koncentrat, już jak bardzo potrzebuję. Używam do sosów, zup swoje przeciery lub takie pomidory krojone oczywiście. Przepisy na wszelkiego rodzaju przetwory z pomidorów u mnie znajdziecie z poprzednich lat. Także zachęcam i zapraszam na playlistę przetwory domowe. A ja się chyba już będę żegnać i trzeba zanieść te piękności do domu, pochwalić się rodzince, ile udało mi się zebrać. Pa, pa!